Otrzymałam produkty marki Tetis od Michalczyk i Prokop. Dzisiaj będę testować papier kreatywny. Zrobię z niego świąteczny wieniec origami. Wycinam 8 prostokątów o wymiarach 3,5 cm na 7 cm. Prostokąt składam na pół w pionie, rozkładam, składam na pół w poziomie, zaginam prawy róg, lewy róg i całość składam na pół. Łączymy ze sobą dwa pierwsze moduły i dodajemy kolejne. Po złączeniu ostatnich modułów otrzymujemy przepiękny wieniec origami. Wieńce mogą posłużyć nam do stworzenia kartek okolicznościowych. Proste, efektowne i bardzo praktyczne, także zachęcam Was serdecznie do tworzenia.